Cześć, Mira Organic. E, witam Was pachnąco e, i relaksująco. E, ja, tak jak obiecywałam, e, więcej teraz miałam nagrywać filmików. Niestety troszkę potrzebowałam takiego detoksu emocjonalnego, więc, e, ale trochę dla Was ponagrywałam i niedługo będzie już więcej na YouTubie. Jak widzicie, e, łatwiej mi troszkę na relacji dać, więc e, tak czy tak Was nie zostawiam samym sobie. Ale dzisiaj bym chciała Wam powiedzieć, że będzie filmik na temat nawyków, czyli tego, co powoduje nam albo podbródek, tak jak Wam już mówiłam, albo właśnie podpuchniętą okolicę oczu, co, jak sobie z tym radzić. Wiele z Was mówi, że po warsztatach, mimo że wcześniej myślała, że nie myślałyście, że nie będziecie miały jakby czasu, że nie macie na to wpływu, jak na przykład trzymacie rękę, czy czasem właśnie sami marszczycie, dotykacie nie tak jak trzeba tej twarzy, to właśnie, że po warsztatach macie bardziej jakby, mm, jesteście świadome i często właśnie zwracacie już uwagę na to, jak, czy, jak podpierać, jak trzymać, żeby tych oczu bardzo na przykład nie mrużyć, czy czoła i, i zaczynacie oczywiście ćwiczyć. Więc sami widzicie, jednak to jest tak, że y, ćwiczenia czynią mistrza i y, to, że jesteśmy świadome pewnych rzeczy, nam później wchodzi w krew i, i zauważamy te swoje wady. No i tak jak Wam mówiłam, oczywiście róbcie sobie zdjęcia, żebyście widziały, bo nigdy nie zobaczycie wszystkiego tego w lusterku, co zobaczycie na zdjęciu. Warto właśnie z przodu i z profilu. Ale dzisiaj filmik, taki pełny masaż, jak wykonać masaż bańkami chińskimi. Ja mam tu akurat dwa komplety, to jest jeden komplet. Możecie sobie go oczywiście zakupić u mnie w sklepie. Można sobie kupić dwa, wtedy masaż troszeczkę szybciej i, i sprawniej idzie, ale to już wedle uznania. No i wykonam sobie masaż na mm, olejku, który Wam często już polecałam ostatnio, Spearmint, czyli miętę zieloną, która jest rewelacyjna, schładza fajnie, nawet jak skończy mi się już moja lemoniada właśnie z Spearmint, czyli taka woda z olejkiem, którą sobie zawsze biorę do torebki, to powąchanie samego czystego olejku, czy jak dodam sobie kropeleczkę i zrobię taki głęboki oddech, bardzo mi pomaga i orzeźwia i, i, i troszkę jestem w stanie wytrzymać bez tej wody chwilę. Co jest ważne przy tym masażu? Ważne, żeby go wykonać na, na jakimś, ja tutaj akurat mam serum swoje, wykonać na natłuszczonej skórze. Dlaczego? Dlatego, że banieczki działają tak, że one się zasysają. Dlatego bez poślizgu jakby nie wykonacie, jeszcze podrażnicie sobie tą skórę, więc to jest bardzo ważne, żeby sobie dobrze natłuścić tą skórę.
I tak, są dwa rodzaje banieczek. Jedna jest taka większa, ona jest do tych partii troszkę mniej delikatnych na twarzy, czoło, policzki, broda, szyja i okolica dekoltu i biustu także dziewczyny, więc wystarczy, że macie te banieczki i tymi bańkami fajnie sobie też biust można zliftingować i ujędrnić, bo pamiętajcie, gdzie się twarz nasza zaczyna. No i mniejsze banieczki do okolicy tutaj bruzd, e, takich tych e, mniejszych zmarszczek, które nam się zarysowują, okolicy oczu, e, tych zmarszczek poprzecznych e, na czole e, i ust. Także możemy sobie fajnie z, zrobić taki w cudzysłowie naturalny botoks ust, ale to Wam później pokażę. Ja tu się troszkę oglądam, bo gdzieś tu kot <laughs> z nami się masuje. Więc zaczynamy, pamiętajcie dziewczyny, od drenażu, tak jak zawsze Wam powtarzam, od dokładnego drenażu, czyli tu nasze śmietniczki, gdzie się znajdują, tu okolica pod obojczykami. I to jest ważne, żeby przed, czyli te nasze toksyny, które wcześniej żeśmy sobie, które, które się stworzyły, żeby je wyeliminować z naszego organizmu przed masażem, a następnie po masażu też takie ruchy drenujące są fajne, przegłaskać, żeby to, co żeśmy rozmasowały naszą limfę, pobudziły, żeby też właśnie zrzucić do tych śmietniczków. Więc zaczynamy tutaj między pachami, czyli te pachwinowe. Tutaj zaraz jak się nam piersi już zaczynają. Można sobie to połączyć z taką relaksacją z oddechem, zamknąć oczy. I tutaj okolica pod obojczykami. A na końcu zrobimy jeszcze drenaż twarzy. Zaczynamy oczywiście od biustu. I tak jak Wam pokazywałam, zawsze zaczynamy, zaczynając od biustu, od wewnętrznej strony biustu na zewnątrz. Czyli takie ruchy możemy sobie nawet przytrzymać jedną pierś i sobie, tak żeby skórkę trochę naciągnąć i zliftingować fajnie tu boczki. Ja oczywiście Wam pokażę tylko od góry i następnie przechodzimy tutaj między piersiami i a widzicie, ja sobie wcześniej już przy relaksacji natłuściłam twarz, ale pamiętajcie, musi być zawsze tłuszcz, tłusta. I ja sobie zrobię z tym olejkiem właśnie, troszkę się schłodzę w tak upalny dzień.
Muszę się tu troszkę odganiać. I zawsze mocno natłuszczona, pamiętajcie. Ja już troszkę mam natłuszczoną z poprzedniego masażu. I zaczynamy od naszych piersi cudownych kobiecych. Ruchy na zewnątrz, czyli takie strzałeczki od wewnątrz na zewnątrz. Pamiętajcie, skóra będzie troszkę zaczerwieniona, to jest bardzo dobra oznaka, że nasz układ krwionośny się poprawia, nasze komórki się odżywiają, a nie ma nic innego lepszego dla naszych komórek niż właśnie krew. I tu kończymy i następnie szyja. W ten sposób i ciągniemy w ten sposób. Najlepiej to zrobić z dwóch stron, ponieważ one się wtedy nie odklejają. Ale to już według uznania musicie sobie wypróbować. Oczywiście najlepiej te ruchy wykonywać no, około dziesięciu razy. Taki masaż fajnie sobie zrobić y, przynajmniej raz w tygodniu, a y, bez problemu codziennie też możecie przynajmniej y, raz dziennie właśnie sobie wykonać. Te banieczki można troszeczkę częściej używać do tej okolicy, nawet codziennie, dwa razy dziennie przy normalnej pielęgnacji okolicy oczu. Często też się boicie, jeżeli macie problem z pękającymi naczynkami, czy możecie używać tego? Tak, możecie. Pamiętajcie tylko, że tą okolicę tutaj, gdzie właśnie te naczynka najczęściej powstają, albo w ogóle nie masujemy, albo dwa ruchy, żeby tylko troszkę przeciągnąć do tych mocniejszych partii skóry i skupić się właśnie na tych takich, na owalu, bo to, to nam jakby najbardziej zależy, a te spokojnie nic nie będzie, one są bardzo delikatne. Jeżeli jeszcze ich nie znacie, to sobie widzicie, one są tak malutkie, nacisk jest bardzo mały, więc nie ma żadnego problemu. Następnie okolice podbródka, też od wewnątrz do zewnątrz. Dlaczego te bańki są tak fajne? One bardzo szybko dają efekt przy regularnym masażu, ale dla naszej skóry, dla naszego wyglądu skóry można zobaczyć już po pierwszym masażu. Zobaczycie, jak się zaczerwienia skóra, jaka jest jędrna, piękna koloru. Później zaczynamy tutaj, jak jest um, okolica tak zwanej marionetki, zmarszczki. Ciągniemy i liftingujemy pięknie.
Ja sobie zahaczam także o tą okolicę tuż pod okiem, ale nie tutaj, gdzie się nam zaczyna dolna powieka, tylko tu zaraz przy nosie. Ale tak jak mówię, jeżeli macie obawy, to też wyczujecie waszą skórę, bo te banieczki bardzo fajnie liftingują. Następnie mm, okolice czoła. Można też tymi banieczkami. Tak sobie robimy i do boku, i do boku, i do boku. To jest ruch drenujący, ale możemy jeszcze sobie dla relaksu zrobić. Ja sobie w ten sposób robię tą dużą lwią zmarszczkę, bo to fajnie y, ściska tak jakby i rozpręża właśnie mięśnie. Dlaczego? Dlatego, że to działa na zasadzie wypychania tej zmarszczki. Jak mamy załamaną zmarszczkę w ten sposób, to poprzez y, ciśnienie ona nam się wypycha i masaż jest na powierzchni, więc to jest takie prasowanie troszkę. A przy okazji bardzo fajnie troszeczkę czuć, ale nie, to nie jest jakiś taki ból. Dobrze. I tymi banieczkami to już jest koniec. Następnie biorę te małe banieczki. Ja zaczynam od okolicy lwiej zmarszczki i teraz tak. Zasysamy i tak jak idzie nasza lwia zmarszczka, mnie idzie troszeczkę tu w prawą stronę, więc ja sobie rozprasowywuję w ten sposób, bo mnie się tutaj nie zarysowuje prosto, tylko więc można całą tą okolicę sobie w takie zygzaki też porobić. No i w przeciwną stronę. Później yy, poprzeczne zmarszczki nasze czołowe i tu już jest pole do popisu. Mnie niestety się troszkę już zarysowywują, ponieważ ja mam bardzo wrażliwe oczy i jak jest takie słońce, nawet okulary, tak jak Wam mówiłam, nie pomagają. Więc ja bardzo się skupiam na tej okolicy w ostatnim czasie. Co jest jeszcze ważne, jak już jesteśmy przy czole? Pamiętajcie, że to nie jest tylko kwestia marszczenia, ale właśnie naszej postawy. Jeżeli ja w ten sposób jestem pochylona, to nasza skóra leci w ten sposób. W ten sposób napręża się. To jest coś, tak jakbyście prześcieradło chcieli naciągnąć, nie wiem, na piłkę na przykład. W momencie, kiedy, kiedy puścicie prześcieradło, no to ono jest jakby takie wiotkie. A jak pociągniecie na piłkę, to się rozpręża. Tak samo jest z naszą twarzą. Tak jakby nasza skóra jest prześcieradłem, a nasza głowa piłką. Więc w ten sposób ono się fajnie napręża. Więc pamiętajcie o tej postawie właśnie ze względu na czoło, na policzki, żeby się jednak ile można prostować przed masażem taką relaksację sobie zrobić, odgiąć główkę do tyłu, na boki, żeby tu rozmasowywać, to przy okazji innego filmiku też pokażę, rozmasowywać sobie szyję, troszkę się zagłębić, poprzytulać. Pamiętajcie, że ten masaż najlepiej wykonywać, jak się uczycie robić masażu, intuicyjnie, mm, z zamkniętymi oczami, gdzie, ta, gdzie potrzebuje ten wasz organizm tak naprawdę y, tego dotyku, tego masażu, bo to jest odczuwalne. W pogoni niestety codziennej niestety nie do końca się na tym skupiamy i dopiero jak się kładziemy do łóżka, póki nie zaśniemy, to przez chwilę myślimy może, co nas tam boli, ale często niestety, szczególnie dość młode osoby, nie odczuwają dopiero właśnie w starszym wieku. Ale troszkę się rozgadałam. Teraz okolica yy, oka. Od strony wewnętrznej na zewnątrz łapiemy. Można też do góry. Im bardziej, może tak bardziej pokażę, do góry to nam się ciągnie fajnie i liftinguje. I tak samo worki pod oczami, tak zwane nasze niechciane. Można też wykonać ruch szczypający. Nie bójcie się, że to ciągnie skórę, ale on właśnie odrywa e, i pobudza naszą skórę i fajnie jest o, taki ruch szczypający. On jest bardzo delikatny, więc, więc to nie jest jakiś taki y, mocny ruch. Ważne jest właśnie, y, często mówicie, że boicie się tej okolicy oka dotykać, że ją naciągacie. Ona potrzebuje troszkę fitnessu, jak ja to mówię, właśnie żeby, żeby troszkę ją pobudzić, żeby ona nie była taka zmęczona. Więc jak najbardziej tutaj masaż jest bardzo wskazany, nie tylko wklepywanie kremu. Pamiętajcie, krem nam nic nie da. Krem nam tylko wypielęgnuje yy, pierwszą warstwę skóry, może troszeczkę głębiej, ale na pewno nam nie poprawi kondycji mięśni. No i okolice y, bruzd wargowo-nosowych, to już jest bardzo proste. W ten sposób, ja Wam pokażę może na jednej. I okolice ust. Nie wiem, czy to widać.
Można sobie też tymi, ym, tymi małymi zrobić taki naturalny botoks, jak ja to nazywam, i robić takie ruchy szczypające samych ust. Fajnie ukrwi. Ja osobiście też szczotkuję sobie usta, żeby miały fajny kolor. Można sobie y, szczoteczką do zębów jakąś taką y, przeznaczyć. W ogóle szczotkowanie twarzy jest też bardzo fajne. W ten sposób. No i oczywiście ostatni ruch taki drenujący, czyli biorę sobie jeszcze, zdrenuję okolice oczu, ust. I jeszcze raz oczyścimy nasze śmietniczki. Tak jak mówię, najlepiej sobie stosować to na wieczór, rano będzie skóra zaczerwieniona, więc może takie krótsze ruchy w tej okolicy, ale jak najbardziej też można. Pamiętajcie, natłuszczona skóra, jak ktoś ma skórę naczynkową, to pomijamy tą okolicę albo troszeczkę krócej i zaczynamy wtedy tę partię tutaj owalu twarzy. Bardzo Wam dziękuję, mam nadzieję, że sobie poradzicie. Jak nie, to jeszcze pamiętajcie, są osobiste konsultacje, możecie też, możemy się połączyć na kamerce, możemy się spotkać. Pamiętajcie o naszych warsztatach indywidualnych, a na jesieni szykuję dla Was wyjazd, który miał być w lecie, niestety nie uzbierała się grupka taka jak, jak chciałam, duża, a tego wymagała organizacja, więc możecie już podpytywać i pamiętajcie, możecie sobie te banieczki zakupić. I zapraszam Was też na, oczywiście na zabieg Organic Face, na modelowanie i, i także Wam wtedy udzielam różnych wskazówek. Pięknego dnia Wam życzę.